Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj nauka widzenia, czyli jak widzieć, żeby widzieć, żeby potem robić zdjęcia, które będą zobaczone. Zapraszam. Witam serdecznie. Dzisiaj będzie o nauce widzenia, tak? Czyli jak zacząć widzieć, jak zacząć patrzeć, żeby, żeby robić zdjęcia, które zostaną w sercach, ok? Zacznę od tego i, znaczy chcę zacząć od pewnej rzeczy, a mianowicie powiedzieć, że teoretycznie mam centralnie <clears throat> bycie politycznie poprawną, tak? I jak gdyby naprawdę ktoś się nie zgadza z tym, co ja mówię, bardzo proszę, możecie się nie zgadzać. Natomiast, natomiast proszę o to, żeby zachować pewną kulturę w waszych wypowiedziach, w komentarzach. One po prostu, komentarze chamskie, agresywne będą usuwane i tyle. Okej. Polityczna poprawność idzie do kosza w tym momencie, w tym znaczeniu, że powiem Wam i to, co ja mam w głowie i to, co ja mam w sercu. A mianowicie zdecydowanie prawda jest taka, że wszyscy się urodziliśmy geniuszami. Każde dziecko rodzi się geniuszem. Natomiast to, co potem się dzieje, ta nasza, ten nasz geniusz zostaje, zostaje w nas e, stłamszony, dzięki Bogu nie zabity, ale stłamszony przez rodziców, przez środowisko, w jakim dorastamy. W okresie nastolatka, kiedy jesteśmy nastolatkami, do głosu dochodzą, dochodzi też wpływ e, e, innych naszych równolatków, ale przede wszystkim ten nasza, ta nasza wrodzona absolutnie zdolność do kreatywnego życia, do bycia kreatywnym zostaje stłamszona przez e, tych, którym, przez którymi jesteśmy otoczeni, ok? I y, czy Wam się podoba ta prawda, czy nie, tak po prostu jest. I nie chodzi tutaj o to, żeby powiedzieć, że wasi rodzice byli źli i niedobrzy, bo stłamsili. Nie. Oni byli najlepszymi rodzicami, jakimi potrafili być i robili, wychowywali was w sposób, jaki potrafili, tak? No, ponieważ oni byli nauczeni takiego wychowania, więc jak gdyby nie chodzi tutaj o to, żeby krytykować waszych rodziców, tylko chodzi o to, żebyście zrozumieli, że mm, każdy z nas się urodził artystą, każdy z nas się urodził z potencjałem w naszej, w naszej, w naszym jestestwie, nazwijmy to w ten sposób, do tego, żeby być kreatywnym, żeby tworzyć fantastyczne rzeczy. Potem zostaliśmy zaprogramowani i dalej jesteśmy programowani, a zwłaszcza ci, którzy są przykuci do telewizorów, tak? W sensie przychodzą z pracy, to pierwsze co robią, to włączają telewizor, tak? Żeby zostać jak gdyby zaprogramowanym dalej pod tytułem Co może im dać tylko szczęście. Wracamy do wizualnego, do, do patrzenia, do nauki widzenia. Nauka widzenia i rozwój człowieka jest związany, oparty na czymś, co się nazywa inteligencja emocjonalna, która dzięki Bogu są pewnego rodzaju jak gdyby testy, które mogą sprawdzić, a, ale nie pojemność tej, tej, tej inteligencji emocjonalnej, ponieważ inteligencja emocjonalna jest absolutnie nieograniczona. Natomiast na tym polega, na tym jest zbudowana nasz życiowy sukces. Od tego zależy nasz życiowy sukces. Zapomnijcie o czymś, co się nazywa I Q, czyli test na inteligencję, bo jest to kan dupy po prostu. Mensa została wymyślona przez paru bogatych, bardzo dobrze wyedukowanych panów w tysiąc osiemset którymś tam, chyba czterdziestym którymś, nie pamiętam. I do mensy byli dopuszczani tylko, <laughs> Mensa nie była dla, dla, dla pospólstwa, tak? Tylko bardzo, bardzo dobrze wyedukowani ludzie mogli należeć do, do mensy. I Q ma, ma te swoje tabe-, testy, tak? I one są ograniczone, ponieważ I Q, <clears throat> czyli inteligencja edukacyjna, polega na tym, wypełnianie, robienie tych testów I Q jest tak naprawdę odpowiedzią na zadania w osiemdziesięciu procentach matematyczno-geometryczne, ponieważ testy I Q są oparte na sprawdzeniu wiedzy zapamiętanej z okresu, kiedy się uczyliśmy, czyli wiedzy akademickiej, szkolnej. Zapomnijcie o tym. <clears throat> Wasza <clears throat> umiejętność widzenia, wasz rozwój jako artystycz-, artystyczny, nazwijmy to w ten sposób, a zaraz potem przejdę, jak to też zostało w nas gdzieś tam zaprogramowane, że artysta to nie zawód. Wasza, wasza umiejętność widzenia jest <clears throat> związana z, <clears throat> przepraszam, z umiejętnością patrzenia na świat poprzez emocje. I to jest ogromny problem tej w społeczeństwie, które w tej chwili zostaje kształtowane przez media, ponieważ emocjonalność jest traktowana jako coś negatywnego, jako coś bzdurnego. E, króciutko Wam powiem, jak gdyby króciutko o mojej przeszłości zawodowej. Przez więcej, piętnaście, szesnaście, osiemnaście lat pracowałam jako coach, trener rozwoju osobistego. Jest to bardzo niebezpieczny temat, ja wiem, ponieważ tych coachów teraz w tej Polsce to jest więcej niż kierowców autobusu, z tego co ja wiem. Natomiast no, ja zaczęłam to robić w dwa tysiące trzecim, czwartym roku i pracowałam, a, mm, myślę zresztą, że chyba mam najwyższe w Europie uprawnienia trenerskie, ale mniejsza z tym. Dawałam równie, pracowałam z różnymi, różnymi ludźmi, z prezesami wielkich firm, naprawdę wielkich firm, z bezdomnymi, z alkoholikami, z dziećmi, z dziećmi z trudnych domów i tak dalej, i tak dalej. Dawałam wykłady na Uniwersytecie Jagiellońskim jako gościnny wykładowca. Uczyłam studentów właśnie kreatywnego myślenia.
Dawałam również wykłady z czegoś, co się nazywa neuromarketing, czyli połączenie neurologii i marketingu, nie N L P, bo to są dwie różne rzeczy, chociaż z N L P też mam jakiś tam gdzieś dyplom. Więc jak gdyby, jak ktoś mi będzie sobie powiedział, co ona się tak mądrzy? No, no mądrzę się, bo, bo, bo osiemnaście lat spędziłam właśnie robiąc, robiąc, pomagając ludziom rozwijać się, tak? Pomagając wydobywać z nich to, co w, w, w ludziach jest, ale zostało stłamszone, przysypane kurzem, schowane, gdzieś zaprogramowane, że to jest B, że to jest negatywne i wrzucone gdzieś tam do jakiejś, do jakiejś szuflady. Więc to było moje, to, tym się zajmowałam, zajmowałam przez wiele, wiele lat. Pomagać, pomagałam ludziom odkrywać w nich, kim naprawdę są, jak wspaniałymi i kreatywnymi istotami są, bo tacy się urodzili. To nie jest rzecz taka, że artystą to trzeba się urodzić. My wszyscy się rodzimy artystami. Taka jest prawda. Natomiast potem, w okresie dzieciństwa, w dorastania zostaje to stłamszone, zgniecione. Zostaje to ubrane w takie, e, wyśmiewane, tak, jako coś wstydliwego. Albo to taki artysta, jakby kto to był jakiś parias, albo, albo e, e, ktoś, kto jest niewartościowy. Natomiast chcę, żebyście również zapamiętali jedną rzecz, że mm, bycie kreatyw-, by, kreatywność nie jest związana z byciem malarzem na przykład, albo z byciem rzeźbiarzem. To nie jest kreatywność. Kreatywność jest to sposób myślenia, sposób, w jaki, w jaki, do jaki, w jaki podchodzimy do świata. Kreatywność to jest, weźmiesz sobie jedno kółko, tak, i dostawisz tu dwa następne i pod spodem jeszcze dwa i w ten oto sposób wymyślisz e, e, symbol olimpijski. To jest kreatywność, tak właśnie na tym to polega. Kreatywność to jest również to, że weźmiesz sobie takie jakieś tam kwiatki na polu rosnące, tak, i jak się przyjrzysz temu, tym kwiatkom, to raptem zobaczysz, że te kwiatki to nie jest jeden obraz, że każdy kwiatek składa się z czegoś innego, że każdy kwiatek ma swoją jakąś subtelność, że każdy kwiatek, że każdy element wszystkiego jest, jest stworzony z różnych pokładów, z różnych warstw, że patrzenie na coś, żeby widzieć, to nie jest patrzenie na całość jako zlany, zlany zestaw różnych obiektów, tylko takie patrzenie, żeby zobaczyć jeden element, żeby wyciągnąć, żeby skupić na przykład aparatem, mamy aparat w ręku, żebyście spróbowali używać waszego wzroku jak obiektywu typu makro, tak? Czyli patrzyli nie jak, jak e, obiektyw w, a, w telefonach, tak? Brr, wielki myk zrobiony, tylko i, i tak jakby wasze oczy były obiektywem typu makro, czyli przypatrzenie się Znalezienie tego jednego, jednego jakiegoś tam szczegółu, szczegółu i, i, i pokazania tego szczegółu światu.
To jest, to jest powie, o,
Ktoś to łatwo, ale okej. Macie na przykład to samo kółeczko, weźmy tutaj. Jeżeli byście patrzyli na to kółeczko oczami makro, obiektywu makro, to zobaczycie, że ono ma tutaj inną strukturę, że ta taśma, a propos to jest taśma, której ja używam do malowania, ponieważ ja też pokażę Wam, e, kogo ja obserwuję, tak jak na tym Instagramie. I zobaczycie, że to w ogóle nie są, nie są fotografowie, co nie znaczy, że nie uczyłam się na fotografach, ale wracam do tego. Czyli umiejętność patrzenia takiego poprzez szczegóły, tak nie dopierdzielania się, do, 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 dowalania, bo tu jakiś kawałek coś wystaje. Nie, tylko popatrz na to tak, weź najprostszą rzecz i popatrz na to tak, jakbyś, żeby pokazać, co jest innego, co jest subtelnego, co jest niewidziane przez innych, ponieważ wszyscy inni tak przychodzą z pracy, włączają telewizor i patrzą w telewizor. Okej. <clears throat> To jest, to jest tego rodzaju rzecz, jeśli, jeśli mówimy o, o umiejętności patrzenia, zmierze, zmiany, zmiany perspektywy, z jakiej patrzymy na świat wokół. Następną rzeczą jest, jest to wrażliwość, tak? Wrażliwość, która jest, ponieważ wrażliwość jest związana z emocjami. Emocje są uznane jako coś niefajnego, tak? Że emocje są, są niepotrzebne, że emocje, że, om, że emocjonalność dowodzi, że ktoś jest słabym albo że ma słaby charakter. No, to jest chyba największa zbrodnia, jaką można zrobić człowiekowi albo na przykład własnemu dziecku, tak? Żeby go wychowywać w ten sposób, że emocjonalność, bycie emocjonalnym, że bycie wrażliwym, że jest to oznaka słabości. W ten właśnie sposób zostało w nas wszystkich, w większości, w większości dorosłych ludzi zostało zabite, e, właśnie zabite, zabita umiejętność patrzenia, bycia wrażliwym, tak? Mm. I jeszcze jedna rzecz. To, że ktoś jest artystą, a nie osiąga sukcesu, nie jest związane z tym, że on jest kreatywny. Właśnie nie. On jest, zrobił, postawił na talent na przykład rysowniczy, ale zapomniał o rozwoju kreatywności, którą, tak jak mówię, kreatywność jest e, oparta na inteligencji emocjonalnej, dlatego może być trenowana w nieskończoność. Ja się rozwijałam swoją, e, może krótko powiem, oczywiście e, ja też należę do grona tych ludzi, którzy gdzieś tam zostali zaprogramowani, że, że artysta to nie jest zawód. Ja strasznie chciałam pójść do liceum plastycznego. Oczywiście moja mama mi wytłumaczyła, że to nie jest, że to nie jest zawód. Artysta to nie jest zawód, tak? Okej. Natomiast pamiętam, jak siedziałam w liceum, jeszcze przychodziłam, farbki, farbki, akwarelki brałam, malowałam.
e, malowałam e, i, i słucham jakiejś tam muzyki na płytach na adapterze, tak? Więc jak gdyby e, mm, też należę do tego, do tego przykładu tych ludzi, większości z nas, gdzie, gdzie e, mm, artyzm i wrażliwość było e, za, zaprogramowane jako, zaprogramowane jako coś pejoratywnego, jako coś ne- negatywnego. I to jest, i to jest tragedia. E, Jak ja się uczyłam widzieć? Jak powstał pierwszą z taką platformą był Tumblr. On dalej istnieje oczywiście. I tam pamiętam, zaczęłam jak gdyby oglądać sobie, przeglądać. Zawsze mnie ciągnęło w, w kierunku rzeczy, które są subtelne, tak? Które są e, mm, emocjonalne. My, i teraz opowiem taką Wam ciekawostkę, żebyście może też Wam to po, po, pomogło widzieć pewne rzeczy. A mianowicie e, wcale nie jest tak, że to nasze oczy są, są e, że, że my jesteśmy wzrokowcami. To nie jest tak do końca. Oczy są tak jak gdyby pojazdem, ciężarówką, która dowozi pewnego rodzaju towar do mózgu, tak? Do mózgu. Natomiast to, czy ten mózg zapamięta ten towar, czyli to, co jest dowiezione, dostarczone przez oczy, zależy od mm, zupełnie czegoś innego, nie mózgu, nie logiki, zależy od emocji. Czyli towar dowieziony przez oczy, dostarczony przez oczy, czy on wzbudzi w nas emocje, bo dopiero my zapamiętujemy, mózg ludzki zapamiętuje poprzez <clears throat> emocje. Więc <clears throat> co się stało na przełomie ostatnich piętnastu lat? Nasze mózgi wypracowały pewnego rodzaju tarczę ochronną po to, żeby chronić się przed ilością informacji wizualnych, którymi jesteśmy bombardowani przez reklamodawców, producentów, sprzedawców i tak dalej, i tak dalej. Żeby nie zwariować, nasze mózgi przy na przełomie ostatnich piętnastu lat wytworzyły taką, taką tarczę. Powiem Wam, że dziennie mniej więcej do trzech i pół tysiąca informacji wizualnych na zewnątrz, jak i w internecie, jak przeglądamy, jest próbowanych, żeby dostać, dostać się do naszego mózgu poprzez nasze oczy. Dlatego też, żeby nie zwariować, nasze mózgi zaczęły wytwarzać taką tarczę ochronną i tak naprawdę co się w tej chwili dzieje, to jest to, że my przestaliśmy widzieć, przestaliśmy widzieć reklamy, prawda? Właśnie, dlatego, że <clears throat> mózg biochemicznie i psychologicznie wypracował taką właśnie barierę, żeby, żeby chronić nas, żeby nie zwariować. I też oczywiście, jeśli weźmiemy pod uwagę ilość audio reklam, Naprawdę idzie pięknie zwariować, dlatego my przestaliśmy widzieć. I teraz, jeżeli chcecie robić zdjęcia, które są widoczne, w sensie zostaną zapamiętane, to nie możecie robić zdjęć dokument-, do-, dokumentacyjnych. Zdjęć dokumentacyjnych jest pełno wszędzie, tak? A zwłaszcza na tym Instagramie i jeszcze one są do, dorobione software'ami czy y, inteligencją, y, y, sztuczną inteligencją. Dlatego one nie, ponieważ jest to sztuczna inteligencja, dlatego ona nie wzbudzać będzie żadnych emocji. Ja nie jestem przeciwna używaniu sztucznej inteligencji, natomiast ta sztuczna inteligencja nigdy nie zastąpi, ponieważ sama nazwa mówi, sztuczna inteligencja mm, nie jest w stanie na dzień dzisiejszy wzbudzić, robić czegoś takiego, co wzbudzi emocje, ponieważ emocje są tak bardzo, bardzo ludzkie, tak bardzo, bardzo prawdziwe, tak? Dlatego sztuczna inteligencja, software'y nie zwyciężą tego, co jest prawdziwe, ludzkie. Emocje są ludzkie, romantyczność jest ludzka, miłość jest ludzka, smutek jest ludzki, rozpacz jest ludzka. E, roboty nie rozpaczają, tak? E, <clears throat> wrażliwość jest ludzka. Była kiedyś taka reklama w Polsce, e, czekolady chyba, e, to jest dwadzieścia lat temu. Naucz mnie przyjemności, tak? Naucz mnie... I, i na tym właśnie, na tym polega sztuczność, płaskość, dokumentacyjność, e, chyba że jest film, dokument pokazujący e, na przykład z um, Oświęcimia, tak, z obozu koncentracyjnego. To jest dokument, ale to, co jest tam pokazane, jest absolutnie niczym e, nie przypominającym sztucznej inteligencji, jest prawdziwą, żywą, bolącą, okropną, do bólu, przejmującą emocją, tak, tragedii. I jest to emocja, ok? <clears throat> Dlatego umiejętność widzenia jest związana z emocjami. Jeżeli będziesz, będziecie patrzeć tak i starać się pokazać świat, tak jak gdyby wasze oczy były obiektywem, który jest kierowany emocjami, to wtedy będziecie robili zdjęcia, które są fajne. Jeżeli jesteście nastawieni na robienie zdjęć wizualnych, zapomnijcie o tym, bo to jest tylko, tylko wtedy będziecie używali samochodu, pojazdu, żeby dostarczyć zdjęcia na platformę Instagram czy Facebook. Natomiast jeżeli e, będziecie patrzyli emocjami, jeżeli przestaniecie się wstydzić własny, własnych emocji, jeżeli przestaniecie się wstydzić tego, że jesteście wrażliwymi ludźmi, jeżeli dacie sobie prawo do tego, żeby patrzeć w sposób wrażliwy na świat lub pokazywać to, co jest subtelne i wrażliwe, to wtedy, wtedy zaczną no, te wasze zdjęcia być inne, zaczną być zauważane. Natomiast jeżeli, jeżeli mm, pozwolicie dalej innym manipulować wami, na przykład pod tytułem tylko duża klatka albo tylko, tylko bardzo jasny, szybki, jasny obiektyw da Ci szczęście, albo bardzo najnowszy, najnowszy aparat da Ci szczęście, no to niestety nabijacie kieszeń producentom, a nie, nie rozwijacie swojej własnej subtelności ani wrażliwości. <clears throat> Producenci są, marketing jest związany na zarabianiu pieniędzy, a nie <clears throat> w pozwoleniu na to, żebyście byli sobą, tak? Bo, bo, bo tylko ponieważ tak naprawdę mm, nie spotkałam się rekla- z reklamą, która by mówiła, jak znajdziesz, jak popatrzysz w swoje serce i zaczniesz patrzeć sercem, to wtedy zaczniesz tworzyć rzeczy, które będą, które będą e, e, przyciągały serca. W życiu takiej reklamy nie, nie widziałam, tak? Najnowszego sprzętu fotograficznego <laughs> na przykład. E, więc, e, więc e, no, pomyślcie nad tym, co przed chwilą powiedziałam, tak? Bo to w, te, w tym momencie wam, wam pomoże, pomoże zacząć widzieć inaczej, ok? Myślę, że to na ten, na ten moment byłoby, byłoby na, na tyle. W którymś z moich poprzednich nagrań i na mojej stronie jest, jest taki, taki trening dwumiesięczny do pobrania. Tam macie zadania, żebyście pobrali, pobrali sobie ten, to jest w P D F-ie, możecie sobie to pobrać, możecie mieć to na waszych komputerach albo na waszych, na waszych telefonach, możecie sobie to wydrukować w domu i przez dwa miesiące robić zadania. Tam jest w tym, w tym, w tym, w tym, w tym, w tym treningu dla Was wymyślone, żebyście poprzez taką, a nie inną emocję e, próbowali coś pokazać, żebyście się przestali wstydzić waszych emocji. Do tego was z całego serca namawiam, bo wasze emocje są ludzkie, wasze emocje są prawdziwe, wasze emocje, wasze emocje to wy, ok?
Wasze, wasze
Emocje e, są cudowne, są prawdziwe, są ludzkie, ok? To to by było na tyle na dzisiaj. <laughs> Będzie tego więcej, obiecuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję za czas spędzony ze mną. Pa. Pa, pa.